Witam Państwa bardzo serdecznie. Po sieci krąży już taki materiał, który jest zajawką wywiadu przeprowadzonego z Cenckiewiczem. I w tym materiale Cenckiewicz oficjalnie stwierdza, że Tusk jednak nie jest niemieckim agentem. Nie ma absolutnie żadnych dowodów na to potwierdzających jakiekolwiek związki Tuska z agenturą Służby Bezpieczeństwa Stasi, no a jak Stasi, to tym samym K G B. Bo jeśli powiedzielibyśmy oficjalnie, że Tusk jest niemieckim agentem, to musielibyśmy powiedzieć jednoznacznie, że jest także agentem rosyjskim. Ja już o tym na kanale wspominałem, drodzy Państwo, wcześniej, że żaden sąd nie zdecydował się Tuska oskarżyć, bo po prostu nie ma dowodów na to, że związki Tuska z, prawda, agenturą S B Stasi istniałyby w takiej formalnej, nie wiem, dokumentacji, jak w przypadku Wałęsy. No ale w przypadku Wałęsy to też jest sprawa bardzo ciekawa, bo przecież do dnia dzisiejszego jeszcze są ludzie, którzy twierdzą, że Wałęsa w żadnym razie nie był tajnym współpracownikiem Bolkiem. A więc ta informacja podana medialnie w tym materiale z Cenckiewiczem, on tam stwierdza, że jest to y, oczywiście kłamstwo, jeśli ktoś powiedziałby, że on jest tajnym współpracownikiem y, Oskarem, że tak robić przy tej okazji nie wolno. No mogą nas spotkać jakieś oczywiście z tego y, tytułu y, konsekwencje. No między innymi y, możemy zostać oskarżeni o zniesławienie, a w przypadku Tuska y, przy tej okazji to może się wydarzyć jeszcze cała masa rzeczy z nami nieprzyjemnych. Także takie są fakty oczywiście w tej chwili, ale my się teraz przyjrzymy, drodzy Państwo, temu wszystkiemu, co tutaj wychodzi na powierzchnię poprzez działalność Donalda Tuska. Otóż dziennikarze śledczy w Niemczech, którzy także zajmowali się sprawą tak zwanych powiązań agenturalnych Tuska i Angeli Merkel, bo Angela Merkel to ta stara komunistka tam jeszcze z N R D, która z całą pewnością znała Putina już w tamtym czasie, bo Putin był na placówce pułkownikiem w N R D, prawda? Więc dziennikarze śledczy twierdzą, że i Tusk jakieś tam powiązania z tą przeszłością, z tą działalnością agenturalną miał. Ta książka, z tego co pamiętam, nazywa się Drugie życie Angeli Merkel. Tam podobno pada nazwisko Tuska jako tego, który jest uwikłany w te powiązania z, prawda, z y, tymi służbami. No ale w tej chwili, mówię, sprawa, jeśli chodzi o kwestię udowadniania te, te, tych powiązań Tuska, no będzie, cokolwiek by nie powiedzieć, utrudniona, a ja bym powiedział nawet, że niemożliwa. Padnie oczywiście, podejrzewam, yy, nawet ta linia zarzutów, tych oskarżeń, że na początku lat dziewięćdziesiątych to właśnie partia Tuska była finansowana właśnie przez C D U Angeli Merkel. Tego się prawdopodobnie teraz już nie da udowodnić. Yy, Ale, drodzy Państwo, po tym układzie, yy, po roku osiemdziesiątym dziewiątym z komunistami, bo Tusk tutaj występuje jako ten, który należy do tej nowej tak zwanej opozycji, prawda?
Po tym układzie, po roku osiemdziesiątym dziewiątym, kiedy tak zwana nowa opozycja weszła w ten układ ze starymi kiejkutami, z tymi komunistami, ten układ, przypomnijmy, bo to nie był tylko układ z Magdalenki, tam jeszcze rozmowy były prowadzone w wielu różnych miejscach, ale komuniści podzielili się władzą z tak zwaną nową opozycją, no między innymi tam oczywiście Tusk, pada to nazwisko bardzo wielokrotnie, bo to był w tamtym czasie przed rządami PiSu, to był dwukrotny premier Polski. Więc w tym układzie y, grasowanie po Polsce trochę się rozluźniło. Starzy komuniści powiedzieli, że y, oczywiście my się władzą podzielimy, ale wy nam nic nie możecie zrobić za to, co my robiliśmy w tym starym systemie P R L-u. Dzięki temu będziecie mogli też swoje interesy załatwić, prawda? Y, w te układy weszła cała masa antypolskich obecnych polityków albo ludzi, którzy w jakimś kolejnym pokoleniu są ich przedstawicielami. Stąd też Kukiz powiedział w pewnym momencie: my wam nic, wy nam nic. Grasujemy, załatwiamy swoje interesy, udajemy, że troszczymy się o państwo, a w rzeczywistości tutaj nikt na nikogo żadnych kwitów nie wyciąga. Po roku osiemdziesiątym dziewiątym służby polskie, czyli Służba Bezpieczeństwa, wywiad, no i cała masa polityków, oni się natychmiastowo przewerbowali. Przewerbowali się, przestali już służyć tylko Sowietom, no ale przeszli na usługi innych agentur, agentur obcych mocarstw i rozpoczęła się, już mówiąc bardzo króciutko oczywiście, tak zwana kolonizacja gospodarcza Polski. Polska była wyprzedawana, Polska była rozkradana, sprzedawane były, prawda, spółki Skarbu Państwa. To się wszystko działo tak naprawdę za czasów Donalda Tuska, który następnie później dziwnym trafem, prawda, człowiek, który wsławił się w Polsce działalnością na szkodę własnego państwa, zostaje promowany przez Angelę Merkel w Unii Europejskiej. Starzy komuniści i tak zwana nowa opozycja, w dużej mierze powiązana z komunistami, bo ja tam nie wierzę, że, że tylko Wałęsa był oczywiście związany ze Służbą Bezpieczeństwa, tam jest cała masa ludzi w to uwikłana, ale dziwnym trafem, drodzy państwo, on zostaje promowany, Tusk, przez Angelę Merkel, starą komunistkę. Nawet jeśli polityka dzisiaj także, ta oficjalna polityka Niemiec to jest polityka, powiedzielibyśmy, antyrosyjska, to układy Niemiec z Rosją pozostają niezmienne. Ta utajniona polityka to będzie zawsze, niemiecka polityka to będzie zawsze polityka prorosyjska. I nagle Tusk, ni stąd, ni zowąd, jako człowiek nieudolny, bo to jest nieudacznik po prostu, to jest zero moralne i zero intelektualne. To jest miernota taka zwykła, intelektualna po prostu. Człowiek, który na niczym się nie zna po prostu, ale jest, cwan, jest cwaniakiem. To jest taka inteligencja manipulacyjna najwyższych naprawdę lotów w tym krajobrazie naszej rzeczywistości. Więc Tusk z niewiadomych zupełnie powodów, bo nie było żadnego powodu, żeby tego człowieka promować, prawda? Chyba że miałby Jakieś związki właśnie agenturalne, jakieś powiązania z dawnym Stasi, prawda? No i przy tej okazji jeszcze z Putinem, prawda, i tak dalej, i tak dalej. I nagle zostaje prezydentem, ktoś taki zostaje prezydentem Europy. Zobaczcie coś takiego. No, starzy komuniści oczywiście po tym roku osiemdziesiątym dziewiątym, to oni w ten neomarksizm weszli bardzo szybciutko tam w Unii Europejskiej. To jest nowy komunizm, ten już taki, prawda, zawoalowany, że my już jesteśmy, prawda, piękni, mamy czyste serca, a stosujemy dokładnie taki sam terror, wykorzystując do tego oczywiście terroru narzędzia miękkie. Więc ktoś taki zostaje prezydentem Europy, ktoś taki następnie dostaje order Karola Wielkiego i całą masę przeróżnych, yy, prawda, odznaczeń. Dostaje ten człowiek. Za co on to dostał, prawda? No za co on to dostał? No tak naprawdę to moglibyśmy my w tej sytuacji, nie wiem, wręczyć jakiś order Korwinowi, nie wiem, Lepperowi moglibyśmy wręczyć, Janowi, prawda, Olszewskiemu moglibyśmy wręczyć jakieś odznaczenia. A tutaj się okazuje, że jego działalność w pełni antypolska, bo to jest człowiek, który niszczy wszystko, działając na służbę zawsze jakiegoś lobby, jakiejś organizacji, powiązania agenturalne w tej sytuacji w moim mniemaniu są tutaj jednoznaczne, ale jak mówię, dowodów nie ma i nagle ktoś taki zostaje promowany. Potem w tych czasach, kiedy został wypromowany, Polska miała uzyskać e, informacje od Europy Zachodniej, e, Unii Europejskiej, nad którą pieczę sprawuje kto? Niemcy. No przecież Niemcy są władcami Europy, prawda? Niemcy, potem Francja, duże wpływy rosyjskie także, prawda? Może nie takie jednoznaczne, ale jednak w dużej mierze Europa Zachodnia przed wojną na Ukrainie to oficjalnie przyznawała się do, prawda, takiej sympatii politycznej z Putinem. Tam nie było żadnego konfliktu. Wybuchła wojna, no to Unia Europejska musiała za, i zachować się inaczej, ale oni chcą teraz powrotu do tego starego układu sprzed wojny. Oni już nawet tego nie ukrywają. Więc ktoś taki zostaje następnie prezydentem Europy, ma order Karola Wielkiego, prawda, zostaje promowany tutaj w Polsce i przejmuje następnie po raz trzeci rządy w Polsce. Tak, został wypromowany jako ten wielki człowiek, wielki przywódca, prawda, car, kanclerz, a w rzeczywistości piesek swoich brukselskich panów niemieckich, w dużej mierze związanych także oczywiście ze starymi komunistami. I rozpoczyna się zwijanie polskiej, pełne zwijanie polskiej gospodarki. Realizowane są projekty z nastawieniem na promocję gospodarki niemieckiej, po części także francuskiej, ale głównie niemieckiej. Nawet teraz Hennig Kloska zaraz po powodzi, ona już stawia wiatraki, prawda, Siemensa gdzieś tam, bo według Niemców powódź została spowodowana z tego powodu, że Polacy tyle dwutlenku węgla do atmosfery wyemitowali, no, że ta powódź to była konsekwencja ludzkich działań, my teraz temu przeciwdziałamy, więc promocja tej gospodarki niemieckiej jest totalna, jest pełna, a jeśli jest promocja niemieckiej gospodarki, no to już jest działalność na szkodę państwa, prawda, łamanie konstytucji, działanie na rzecz interesu, który W dużej mierze jest przecież obrzydliwy, bo to jest stary okupant przecież Polski. Dodatkowo Tusk zrzeka się przecież także reparacji od Niemiec. Na jaki Polak w ogóle działający na rzecz interesu państwa zrzekłby się reparacji? No ludzie, zdajcie sobie z tego sprawę. Więc my nie mamy C P K, ale C P K mają Niemcy. No to jest kolejny dowód na to, że on jest, yy, prawda, yy, oprócz tego, że jest szkodnikiem Polski, no to <laughs> działa na rzecz interesu obcego lobby. No to słusznie w takim razie Kaczyński mówi o nim, że on jest niemieckim agentem po prostu i że jako młody chłopak yy, w latach tam osiemdziesiątych czy na przełomie siedemdziesiątych, osiemdziesiątych lat, końcówka siedemdziesiątych, początek osiemdziesiątych jeździł na szkolenie do N R D. Więc nie mamy nawet komputera kwantowego, nie mamy żadnych inwestycji, Polska się nie rozwija, wyprzedawane są spółki Skarbu Państwa, które następnie zostaną kupione już za niedługo przez te obce lobby. Nawet jeśli to będzie firma zarejestrowana na Cyprze, czy nie wiem, w Indiach, czy w Chinach, to może się okazać, że za tą firmą stoją ludzie, którzy w ostateczności, jak po nitce, prawda, do kłębka dojdziemy, że będą to albo Niemcy, albo Rosjanie i tak dalej. Więc związki są jednoznaczne. Polska została zdobyta bardzo podobnie jak w roku trzydziestym dziewiątym, tylko że bez jednego wystrzału. Ale dzięki komu? Ano właśnie dzięki, yy, drodzy Państwo, yy, Tuskowi. Dzięki Tuskowi. Zobaczcie, że y, nawet Niemcy tego germanofila Tuska, oni go nie szanują. Zobaczcie, że nawet te, ci migranci, którzy zaczęli tutaj wjeżdżać, nagle się dowiedzieliśmy, że niemiecka policja tu przywozi nam tych migrantów, prawda? Jak gdyby nigdy nic, jak gdyby byli u siebie. Czy ktoś, kto uważałby Tuska za poważnego człowieka, za polityka wielkiego, naprawdę światowej klasy, y, pozwoliłby sobie, żeby y, robić z niego taką ścierkę i pośmiewisko? Otóż może sobie pozwolić tylko ten, kto ma na niego kwity. Jak poszedł na układ i służy obcemu lobby, mocarstwu, no to jesteś po prostu uwikłany do końca. Musisz się zgodzić na to i Tusk oczywiście dopuścił się zdrady y, stanu, tak, no uznał prawo w, w wyższości Unii Europejskiej y, nad prawem Polski, łamie konstytucję, łamie prawo, sam powiedział, że jeśli on tutaj nie zaprowadzi porządku według dyrektyw Unii Europejskiej, to wjedzie tutaj jakaś obca siła zewnętrzna. O, co on ma na myśli? Czy to jest w ogóle Polak? Bo jeśli mówimy, że to nie jest niemiecki agent, to czy to jest Polak? No zastanówmy się. Drodzy Państwo, Polska zdobyta, wypierana jest nasza kultura, nasza historia niszczona, w szczególności ta, która dotyczy Niemiec, bardzo newralgicznej historii, która w dalszym ciągu wydaje się być nierozliczona. Mamy podobno, prawda, polskie obozy koncentracyjne, a Niemcy, no gdzie tam Westerplatte, dzieci mają się uczyć o Westerplatte, czy tam o bitwie pod Grunwaldem? Nie, absolutnie, bo tam brali udział Niemcy, a Niemcy to jest bardzo porządny naród i temu narodowi właśnie służy Tusk. Więc yy, Niemcy traktują Tuska naprawdę jak ścierkę. Jakby to był po prostu ich człowiek. Zresztą tam się nawet śmieją w tej prasie oficjalnie, ci ludzie przyznają, że to jest aż po prostu dziwne. Nawet ludzie, którzy nie znają tych historii, nie znają może tych powiązań, mówią, że to jest aż dziwne, żeby Polak był tak po prostu za Niemcami. No i teraz zobaczmy jeszcze na przykład, jak tutaj do naszego kraju w ogóle mamy podobno polskiego premiera, który nie jest niemieckim agentem. Jak tutaj mogą wjechać sobie urzędnicy Deutsche Bahn i robić inwentaryzację na przykład naszych składów kolejowych, lokomotyw, patrzeć, ile my tego mamy tutaj, prawda? Jak to się dzieje następnie przy aprobacie Tuska? Przecież on nie reaguje na to, no gdzieżby mógł, yy, prawda? Jak to jest możliwe, że przejęte zostało cargo kolejowe, cargo lotnicze? Na lotnisko do Katowic, z tego co słyszałem, przyjeżdża już na przykład Lufthansa i zabierają po prostu z Katowic y, y, polskie cargo i następnie oni zarabiają na tych inicjatywach gospodarczych. Więc jeśli to nie jest działanie na rzecz interesu niemieckiego, jeśli on nie sprzyja Niemcom i jednocześnie Cenckiewicz mówi, że on nie jest niemieckim agentem, no to o co tutaj chodzi, ludzie? No bierzmy sprawy w swoje ręce, mamy rozumy, myślmy po prostu, że nawet jeśli nie można tego udowodnić, to są czyny jego, które jasno i wyraźnie wskazują oczywiście na to, że jego powiązania z Niemcami są naprawdę wyjątkowo silne. Zobaczcie, jak on yy, stoi na baczność przed Urszulą, prawda, von der Leyen, prawda? Widzieliście te filmiki, jak on tam stoi po prostu sztywno, jakby to rzeczywiście ktoś przyszedł tam, jego szef taki wyższy tam tutaj, yy, pułkownik prowadzący, dowodzący, prawda, bo tam Angela Merkel to ona już z tyłu tam steruje. No i druga sprawa, komuniści, druga, może trzecia, może piąta, którą już tutaj poruszyłem. Komuniści teraz w obecnym rządzie, prawda, tej antypolskiej swołoczy koalicji trzynastego grudnia. No i kolejna sprawa, drodzy państwo, komuniści. Ja wiem, że ci antypolscy politycy weszł, weszli po roku osiemdziesiątym dziewiątym w układ z komunistami, y, którzy także będą się domagać na mocy tego układu wpływów politycznych, finansowych, gospodarczych w bardzo przeróżnej skali, bo na przykład PiS kupował Pegasusa od starych komunistów. To była firma starych ubeków po prostu założona już potem po roku dziewięćdziesiątym, y, więc pisowcy także w tym układzie w jakimś stopniu y, oczywiście są uwikłani. Ale y, ci komuniści, na przykład jak Grobelny, który jest członkiem zarządu Polskiej Grupy Zbrojeniowej. On w latach osiemdziesiątych jeździł na szkolenia do Moskwy, szkolenia organizowane przez K G B. I jak to jest możliwe, że ktoś taki oczywiście, no bo teraz jeśli Tusk jest Polakiem, prawda, to z, bez względu na wszystko, nawet jeśli by się miał skompromitować kompletnie i te kwity miałyby na niego wypłynąć, że on w taki układ wszedł, ale zrobiłby wszystko, żeby nie pozwolić, żeby ktoś taki, kto ma dostęp do tajnych dokumentów, dokumentacji, broni, uzbrojenia, systemów operacyjnych na przykład i związki Grobelnego z Rosją to są związki jednoznaczne nawet do dnia dzisiejszego, dostał stanowisko w tym obecnym rządzie Donalda Tuska. Bo jeśli my mówimy, że Tusk jest agentem niemieckim, to musi być przy tej okazji agentem także rosyjskim, bo związki Niemiec i Rosji, jeśli chodzi o powiązania agenturalne, są jednoznaczne. Więc mamy kolejne dowody, bo zbieramy te kolejne dowody, że tych komunistów przy tym Tusku kręci się cała masa. Niektórzy twierdzą nawet, że Kaczyński jest uwikłany w tajną współpracę ze Służbą Bezpieczeństwa, że od czasów, kiedy tam w filmach zagrali tam ci dwaj bracia bliźniacy, prawda, potem jakieś tam wille dostawali i te, tego typu rzeczy. Być może tak, ale w rządzie pisowców nie było komunistów.
Ja dowodów, jak mówię, ja dowodów na to nie mam, nie mam twardych dowodów, nie mam teczek, ale w rządzie pisowców nie było żadnych y, komunistów. Przy Tusku jakoś tych komunistów jest bardzo dużo tam. Prawda, gdyby tą listę przedstawić, to podejrzewam, że wielu ludzi by się w ogóle za głowę złapało, że to jest możliwe, że to są ludzie, którzy reprezentują zbrodniczy system, prawda, dawnej służby bezpieczeństwa, nawet jeśli on nie jest tym agentem, a sprzyja temu, żeby oni grasowali dalej, przenosząc tą zarazę naprawdę tej manipulacji, tej kalkulacji do dnia dzisiejszego, będąc, działając poza prawem, no to coś jest, drodzy Państwo, na rzeczy. No i drodzy Państwo, weźmy teraz, co mówi prezydent Andrzej Duda na przykład. Powiedział jakiś czas temu, że w czasach, kiedy premierem był Pawlak, z tego co pamiętam, to dziwnym trafem pyta Andrzej Duda, jak to się stało, że Polska kupowała gaz od Putina po cenie pięciokrotnie wyższej niż cała Europa. Jak to się mogło stać? No kupilibyście taki gaz, no jesteście premierem tam, jesteście w rządzie, prawda? Kupilibyście te, zrobilibyście taki interes? No, musielibyście zrobić, gdyby Putin miał na was kwity. Od, mówię, szczegółu do szczegółu, aż te konkluzje zaczynają się tutaj klarować. Nawet jak nie ma dowodów, to i tak pozostają domysły, że przecież gdyby się Tusk nie zgodził na zakup tego gazu na przykład, bo tam jeszcze klauzula była taka, taka, że tego gazu on nigdzie nie może odsprzedać tam i tak dalej, on ma być do wykorzystania tutaj, ale to wszystko poszło z pieniędzy podatników. Więc zakładam, że Putin też ma kwity na Tuska. Zakładam, bo to wynika jakby z działalności tego po prostu, co widzimy, co tutaj Państwu zreferowałem, pokrótce oczywiście, żeby tego nie przeciągać. Ja myślę, że jeśli Kaczyński zejdzie z tego świata, bo to kiedyś nastąpi, a to jest już pan, który jest w wieku takim dojrzałym, to on zrzuci jeszcze na Polskę bombę. Zrzuci bombę po prostu taką, yy, prawda, yy, atomową bombę, że jakieś kwity się wyleją z tego całego tygla nieszczęścia polskiego. I wtedy się przekonamy, co tak naprawdę tam było zamiatane cały czas pod dywan, utrzymywane w tajemnicy. Bo przecież Tuska nigdy za nic nie udało się skazać. Nigdy. Nigdy mu niczego nie udowodniono. On w tylu aferach w ogóle uczestniczył, tylu rozbojów dokonał formalnych, bo przecież to mafia jest po prostu zwykła. Dokonał formalnych rozbojów na Polsce, ale niczego mu nie udowodniono, więc ja twierdzę, że Kaczyński coś takiego zrobi. To będzie taka zemsta z zagrobu. Teraz tego nie może zrobić oczywiście, no bo jakby to zrobił, to sam by się zatopił. Bo to jest, prawda, rączka rączkę myje. My wam nic, wy nam nic. Jak to się stało w dalszym ciągu, że Tusk zgodził się na współpracę polskiego wywiadu z F S B? Jak to jest możliwe? Słuchajcie. Skoro to jest nasz wróg, to jest takie wielkie zagrożenie i nagle te y, F S B ma takie wpływy w ogóle w polskich służbach wywiadowczych, no jak mogła wyglądać taka współpraca? No na pewno nie wyglądała ta współpraca na zasadzie kooperacji, koegzystencji, wymianie informacji. Nie. Pełne, pełny wgląd w ogóle we wszystko, co się dzieje w Polsce, więc yy, Do takiej, do, do takiej sytuacji mógł dopuścić jedynie ktoś, kto był do tego po prostu zmuszony. W przeciwnym razie by się nie zgodził. No ale jeśli doszło do takiej sytuacji, no to zwróćcie uwagę, że coś przecież musi być na rzeczy. I ostatnia już dzisiaj y, informacja, która ma też y, w pewnym sensie oczywiście y, sugerować, że y, Tusk jednak jest agentem niemiecko-rosyjskim. Paweł Rubcow. Paweł Rubcow to jest, drodzy Państwo, znany w Polsce jako Paolo Gonzales. I to jest rosyjski szpieg. I zanim on został wydany Rosji, wyobraźcie sobie, wydany został Rosji, otrzymał dostęp do materiałów swojego śledztwa i w tym tajnych oczywiście materiałów operacyjnych. Paweł Rubcow. I to jest informacja dokładnie z piątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No, zwróćcie uwagę, no ja przecież tutaj nie będę w żadne insynuacje się bawił. Kto dostaje, jaki agent służb, który ostatecznie zostaje wydany potem Rosji, dostaje dostęp do swoich akt operacyjnych. I to nie jest imię i nazwisko tam, prawda, kiedy się urodził i tak dalej. Nie. To jest informacja, całe śledztwo, jak został rozpoznany, jakich metod użyto, jakich środków użyto. No przecież to jest działalność po prostu antypolskiego rządu, działalność bezpośrednio skierowana w stronę y, taką, że możemy stwierdzić, że to jest po prostu agent. Sprzyja po prostu obcemu mocarstwu, w tym wypadku oczywiście Rosji. Ja tutaj jeszcze mogę tych przykładów, drodzy Państwo, mnożyć. Podałbym ich tyle naprawdę, że to aż głowa mała, no ale już chyba wystarczy. Po co to, yy, prawda, tam przeciągać w nieskończoność? Nawet to przecież, że przez polsko-białoruską granicę przy aprobacie Tuska przedostają się do dnia dzisiejszego także szpiedzy, prawda, białoruskiego i rosyjskiego K G B. No tak to wygląda, drodzy Państwo, czyli oficjalnie, bo już dokonajmy jakiejś konkluzji takiej, prawda. Oficjalnie nie można mówić, że Tusk jest niemieckim agentem i przy tej okazji rosyjskim agentem, prawda? A wszystkie fakty, które Państwu w tym materiale przedstawiłem, stwierdzają jednoznacznie, że wnioski należy wyciągać inne. Ale piszcie, co wy o tym sądzicie. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu.